Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jak się mówi o takiej postawie? Udawać głupiego, prawda? Nie było dla nikogo tajemnicą, że arcykapłani i starsi nie uznali Jana za proroka. Ich nie wiemy było tylko kiepskim wybiegiem mającym ukryć prawdę. A Jezus uznał, że skoro tak, nie ma co wikłać się w jakieś wyjaśnienie, od kogo otrzymał mandat dla pełnienia swojej misji. Jego rozmówcom po prostu na prawdzie nie zależało. Szukali tylko pretekstów do oskarżeń. Uczniowie Chrystusa bywają dziś w podobnej sytuacji. Naszym oponentom czy prześladowcom też często na prawdzie nie zależy. Szukają tylko pretekstów do oskarżeń. Wyjaśnianie nie ma sensu, ale jest powód do radości, że staliśmy się godni takiego potraktowania, jakiego od swoich prześladowców doznał Chrystus.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.